Hejka, hejka, kochani. Powiem wam, że to jest wiadomość, której się nie spodziewałam. Wygrzebałam to na pudelku, więc od razu źródło by pudelek, ale mm, no, Katarzyna Zillmann rozstała się ze swoją partnerką. I to już te spekulacje były długo, długo, długo. Już gdzieś tam w środku trwania programu, nie wiem, gdzieś około piątego, szóstego odcinka to już chyba gdzieś tam zaczęło być, że, że Katarzyna Zillmann rozstała się ze swoją partnerką. Coś mi się tak kojarzy. W każdym bądź razie, czy ja się dziwię? Troszeczkę nie. W ogóle to w ogóle nawet nie było żadne oświadczenie, tylko był komentarz pod postem, tak Pudelek pokazał, że gdzieś tam to był taki post, że jest y, z wioślarką i z medalistką olimpijską, no wiadomo, jakoś jakiś tam, że wiesz, że w związku i tak dalej. I tam został przypięty komentarz, że nieaktualny jak coś i rozrywane serduszko, złamane serce. I ja takie uuu. No, mm, czy ja się dziwię? Szczerze mówiąc, nie, nie dziwię się. A dlaczego? Dlatego, że patrząc na to, co Kasia robiła w Tańcu z Gwiazdami z Janią, nie wiem, czy, czy tam był jakiś romans, czy nie chcę nawet tego ten, ale nawet patrząc publicznie, jak to było w tych ich tańcach, jak one się ciągle całowały, no to by mnie to bolało na przykład, nie? I ja bym nie mogła tego znieść, że moja partnerka nie ma do mnie za grosz szacunku, czy tam mój partner i całuje się z inną osobą publicznie i to tak, wiecie, nie taki szybki buziak, tylko to było tak naprawdę ostro. No, współczuję Julii i, i mam nadzieję, że gdzieś tam sobie to życie ułoży. No ale no mocne, mocne, kochani. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, a my słyszymy się oczywiście już niedługo.